Siema wam, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić yy, serwer, postawić server do C S A, Steam, non-Steam, nie wiem, obojętnie. Wszystko będzie działało. Po pierwsze, yy, ustawiacie sobie grę Counter Strike. Po drugie, nazwę. Po trzecie, wybieracie mapę, jaką chcecie mieć na obecnym teraz otwarciu. Ja akurat mam tą najlepszą, bo uczę się akurat surfować, więc jest dobrze. Network. Musi być yy, internet, ponieważ LAN, LAN to raczej wątpię, że będzie wam działał. Yy, Max Players. Jeżeli macie bardzo dobry komputer z oprogramowaniem w ogóle, to robicie trzydzieści dwa. Ja akurat mam troszkę słabszy, więc dwadzieścia cztery. U P port, tutaj nie piszecie nic, robicie po prostu zero. Password, nie wiem, obojętnie jakie. Password dla admina. Yy, I jeżeli macie to wszystko wypełnione, robicie start server. No akurat yy, musicie mieć, ja już mam jeden serwer otworzony, więc yy, musi być ta nazwa jakaś taka, wiecie. Albo najlepiej zapamiętać tą nazwę, co tutaj się teraz wyświetli. A nie, akurat już dobrze weszło. Musicie mieć, jeżeli będziecie dwa razy otwierać, to musicie raczej mieć takie ten. Dobrze, następne. Tutaj macie main menu. Yy, macie tutaj yy, game i najważniejsze I P serwera. To I P. Tutaj macie players, ile yy, graczy jest na waszym serwie. Uptime, ile serwer jest otwarty. No i to by było na tyle w main. Tutaj macie nazwy i tak dalej. Robi, wchodzicie w konfigurę. Tutaj macie time limit, ile ma runda trwać. Ja akurat dwie minuty. Teraz buy time. Nie, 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 przepraszam. Start money. Ile będzie się miało kasy na początku. Ja akurat robię maksimum, ile tylko wejdzie. A reszta to są raczej takie, nie już takie nieprzydatne. Players. Tutaj nie ma nic w tym takie, takiego tego. Players. Tutaj mamy, ile ludzi jest na naszym serwie, jak oni się nazywają i w ogóle. Bans. Tutaj można zbanować, obojętnie kogo, kto was tam wkurzy czy coś tam. Możecie zbanować. Tutaj macie I P, jego, znaczy nazwę. Po prostu musicie wpisać nazwę.
Nie robimy tego, tylko robimy tutaj tą drugą tabelkę. Robimy mam na minuty, godziny i dni. Na przykład robimy na pięć minut i robimy OK. Akurat nie mogę teraz banować, bo nie ma nikogo na serwie oprócz mnie. Znaczy nie jestem na serwie, tylko robię akurat ten. Yy, komendy. Komendy tutaj możecie sobie pobrać z serwera, bo akurat ja nie jestem, nie znam wszystkich takich tych na pamięć. Dobrze, na tyle bym sk-, na tyle bym skończył. No, yy, bo, yy, powodzenia w robieniu. Nara.